Gdzie się urodziłem, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj.
No właśnie, wszyscy, wszyscy znają ten utwór, wszyscy kojarzą jedynie z Tomkiem Adamkiem. Tomek, witam, witam, witam serdecznie, cześć.
Witam Ciebie i wszystkich radiosłuchaczy.
Tomku, jak już jesteśmy przy tym utworze, były kontrowersje. Wychodziłeś ostatnio do nowego utworu, również Funky Polaka, Jak strzała, ale niektórzy byli szalenie zaskoczeni. Powiedz mi, czy to stały już wybór zmiany utworu, czy jednak powrócisz do, do starego? Jak to wygląda?
Nie no, ostatnią, ostatnią walkę wchodziłem do tej samej piosenki, której wchodziłem zawsze, także mam nadzieję, że, że tak pozostanie jak było.
Dobrze. Tomek, kontrolnie. Już dwa tygodnie, możemy mówić o dwóch tygodniach do największego wydarzenia tego roku. Powiedz przede wszystkim, jak się czujesz?
No, najważniejsze, jestem zdrowy, obóz przebiega pozytywnie, no, jestem szybki i jeżeli taki będę, no to zwyciężę, bo nic nie pozostaje, jak pobić Chambersa. Tak jak powiedziałem, no, przygotowany jestem świetnie, zostały dwa tygodnie jeszcze, tak naprawdę już półtora tygodnia ciężkiej pracy i do roboty. No, dzień szesnastego czerwca to dzień, gdzie muszę wyjść i pokazać swoją klasę, jak to było w ostatniej walce, swoją szybkość i determinację. No i tak myślę, że tak będzie.
No Tomku, my nie, nie dopuszczamy w ogóle innej myśli. To zdecydowanie wiesz o tym, że kibice naprawdę pojawią się tylko i wyłącznie dla ciebie. Eddie Chambers, no bińczuczny, pewny siebie, w, w portalach społecznościowych zaprzecza jakiekolwiek twoje umiejętności, nie ma kompletnie możliwości z jego strony, żeby on nie wygrał i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo pewny siebie, także również nam zależy na tym, żebyś utarł mu nosa. Ale Tomek, dobiegają również już chyba sparingi, prawda? Chciałbym cię prosić, żebyś powiedział, jak przebiegają sparingi.
Znaczy jest w porządku, dlatego mówię, że jestem zdrowy i w formie, czyli, czyli po, po tarczy, po sparingach widać, że jestem szybki i, i jestem tak, jak powinienem być, więc szesnastego czerwca zaprezentuję się z jak najlepszej strony. Jeżeli wracając do tego, co mówił Chambers, no to wiesz, zawsze odpowiadam, gadaniem jeszcze nikt walki nie wygrał, ja nie gadam dużo, a wolę to uczynić w ringu, zrobić w ringu, czyli, czyli wygrać, walczyć pięściami i głową, by pokonać Chambersa i to jest moje zadanie.
No i taka jest prawda, Tomek, to się potwierdza. Tomku, to jest jeden z niewielu obozów, który spędzasz tak naprawdę blisko domu, nie, nie, eksp-, nie, nie, nie wyjeżdżasz daleko, nie, nie, nie jest to Bushkill, nie jest to Pensylwania, nie jest to dalsze jeszcze tereny. Powiedz, psychicznie dobrze znosisz właśnie pobyt w domu, sprawia ci tą przyjemność, jeszcze masz ten dodatkowy komfort, że zaledwie w piętnaście minut jesteś w gymie. Jak, jak to wygląda, powiedz?
Roger mieszka u mnie na trzecim piętrze, także y, jesteśmy, można powiedzieć, w jednym domu, pod jednym dachem. Do, na trening mamy piętnaście minut, warunki mamy wyśmienite na górze rano, nie ma nikogo, trenujemy sami, jesteśmy praktycznie sami w gymie, a także warunki są dobre. Tym bardziej jestem w domu, mam komfort, żona może przygotować obiad czy kolację, także można powiedzieć, nie muszę nic <laughs> ja robić, czy, czy Roger, jak to było na obozach, gdzie sami musieliśmy kuchcić, także no jest komfort psychiczny i wszystko w porządku, no co tu dużo gadać, no szesnastego czerwca to jest ten dzień, gdzie trzeba wyjść, pokazać, odcisnąć zęby i wygrać walkę, no bo to jest mój cel i tego dokonam.
No Tomek, jeszcze raz podkreślam, że naprawdę bardzo tego sobie życzymy i mm, jeśli możesz, ja wiem, że ty nienawidzisz za, zapeszać, ty nie, nie lubisz wybiegać za daleko w przyszłość, bardzo lubisz koncentrować się na tym najważniejszym obecnie kroku, mowa o szesnastym, to dosłownie już za dwa tygodnie, ale powiedz mi, bo mm, naprawdę coraz głośniej mówi się o tym, że jesienią możesz powtórzyć wydarzenie roku bokserskiego w Polsce, wypełnić stadion. Wśród potencjalnych kandydatów walki wymienia się Saszę Aleksandra Powietkina. Powiedz, czy naprawdę już o tym coś zaczyna być głośniej w twoim sztabie?
Nie, no oczywiście ja skupiam się na szesnastego czerwca, bo to jest dzień i data, gdzie trzeba wejść do ringu i trzeba wygrać. A siedemnastego będę dalej się rozglądał, swój sponsor Profel kropka p l myśli o jakiejś walce, zorganizowaniu jakiejś wielkiej walki w Polsce, ale naprawdę to ze mną nikt o tym nie rozmawiał. Znaczy Tomasz, Tomasz mi nadmienił kiedyś, żeby chciał taką walkę zrobić, ale to są tylko były szczegóły. Więc tutaj nigdy nie wybiegam aż tak daleko dzisiaj, bo przecież jest szesnastego czerwca i tam trzeba pokazać swoją walkę, ducha walki.
No zgadzam się, ale powiedz mi, ja bardzo bym chciał, żebyś, oczywiście wiadomo, chcę, żebyś wygrał z Chambersem, bo to jest jedyna możliwość kolejnej dobrej, kolejnego sukcesu i no, zapowiadającego następnego spotkania na wysokim poziomie. Ale powiem ci, że Powietkin, byłoby to ciekawe, byłoby to ciekawe i myślę, że tutaj dokonałbyś zaszczytnego założenia na siebie pasa Federacji W B A, prawda? Jak ty to czujesz?
No czas, czas pokaże, no zobaczymy, jak wszystko wyjdzie. No wiadomo, plan jest pierwszy, szesnastego czerwiec, następnie lecę do Polski, odwiedzić rodzinę, potem będę wracał i będę myślał, co dalej.
Dlatego nie ma żadnych ustaleń poza szesnastego czerwca.
Rozumiem i dziękuję za odpowiedź. Tomek, powiedz mi, jak wygląda sprzedaż biletów, bo to jest bardzo ważne teraz, ostatnie dni, gdzie głównie można szukać biletów? Ja wiem, że to nie jest dobre pytanie do pięściarza, no ale nie będę rozmawiał o swoim
Znaczy ja wiem, że ma na przykład mały Millennium Photo w Linden, on ma bilety na pewno. Gdzieś w Wellington w sklepach też są. Na pewno są na, na internecie, na, na, na Prudential Center, gdzie się wejdzie, oczywiście można kupić na jeszcze te strony. Zapomniałem, jak się one nazywają, ale, ale głównie na internecie.
Ticketmaster?
Myślę, że właśnie tam więcej, najwięcej ludzi kupuje, ale oczywiście, tak jak mówiłem, Millennium Photo, Zygi ma, jeżeli, jeżeli komuś chodzi o dobre bilety, czyli ringside.
Ticketmaster?
Także na pewno jeżeli ktoś zainteresowany, to znajdzie i, i kupi.
Czy możemy już mówić o obecnej ilości sprzedanych biletów?
No nie, ja nigdy się tym nie interesuję. No, moja, moje zadanie to jest trening, i, ale wiem, że dużo biletów już Mirek sprzedał i patrząc jeszcze przecież na, na inne, są przecież inne miejsca, gdzie są do sprzedaży, też jest, no jest duże zainteresowanie i bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim Polakom, wszystkim kibicom, którzy kupili bilety.
Tomek, a ja tobie dziękuję za spotkanie i jeszcze będę cię zamęczał przed samą walką. E, cieszę się, że zdrowie dopisuje, trzymamy kciuki, e, dopisz kolejne zwycięstwo, jest to dla nas bardzo ważne, abyś wygrał szesnastego czerwca.
Nic mi, nic mi nie pozostaje, tego dokonam szesnastego czerwca. Pozdrawiam wszystkich kibiców, trzymajcie się, do zobaczenia w Prudential Center.
Tomek, wszystkiego dobrego, dziękujemy.